Witajcie moi kochani w nowym filmie i jak widzicie po tytule, dzisiaj poopowiadam Wam troszeczkę na temat e, takich domowych, najpopularniejszych metod, e, jeżeli chodzi o wybielanie zębów, bo słuchajcie, tak sobie przeanalizowałam, że przez ostatnie dwa lata e, różne te metody przetestowałam, konkretnie trzy. I chciałabym się z Wami tutaj podzielić moimi refleksjami, przemyśleniami. Może ktoś się zastanawia, co wybrać, jest właśnie takim tematem zainteresowanym, to myślę, że jakieś ciekawe informacje w tym filmie znajdziecie, także serdecznie zapraszam. I na wstępie, kochani, powiem Wam, że te wszystkie metody, które ja tutaj zastosowałam, użyłam, przetestowałam, e, łączy jedna rzecz, to są wszystko raczej takie metody naturalne i delikatne dla szkliwa. No bo nie oszukujmy się, dla mnie osobiście też najważniejsze jest zdrowie moich zębów, to żeby one były zdrowe, silne, żeby mi, wiecie, posłużyły przez całe życie. E, no a ta kwestia, żeby one były takie piękne i białe, też oczywiście jest ważna, ale nie jest nadrzędna. E, dlatego właśnie ja zdecydowałam się na takie delikatniejsze, bardziej naturalne mm, metody, środki. E, w ogóle nie brałam pod uwagę tych takich, wiecie, na przykład nakładek żelowych, e, które się wkłada, które z tego co słyszałam wręcz boli, kiedy się je używa, no i to szkliwo jednak się troszeczkę niszczy. E, więc właśnie na takie metody postawiłam i te trzy metody właśnie chcę Wam tutaj przedstawić, e, co o nich sądzę, jakie są ich plusy i minusy. I zaczniemy od metody numer jeden, którą zaczęłam, słuchajcie, stosować już w ciąży z Adamem, czyli no dawno temu. E, to jest taki proszek z węglem aktywnym z firmy Coco Glam. I on mnie, słuchajcie, bardzo właśnie zainteresował, przede wszystkim dlatego, że to jest właśnie środek naturalny, bezpieczny, mogą go właśnie używać nawet kobiety w ciąży i ja sobie właśnie w ciąży zaczęłam e, tego proszka używać, e, aby swoje zęby wybielać. E, dodatkowo ten węgiel aktywny działa w taki sposób, że też e, działa przeciwpróchniczo, chroni to nasze szkliwo. E, no i powiem szczerze, że też był taki okres, taki czas, że wiele osób w internecie, znanych influencerek właśnie reklamowało to, że to jest takie świetne i fajne. I ja postanowiłam to kupić. Takie opakowanie tego proszku to chyba kosztu, koszt około sześćdziesiąt złotych, więc nie mało, ale też nie jest jakaś to cena zaporowa. I muszę tutaj od razu zaznaczyć, że ten proszek był bardzo, bardzo wydajny. Ja go naprawdę używałam bardzo długo.
E, wiele razy, e, więc ten wydatek sześćdziesiąt złotych to jest przynajmniej na pół roku, jak nie dłużej. E, no i co, najważniejsza rzecz, czy ten proszek coś pomaga? Czy wybiela zęby? Tak. E, byłabym nieuczciwa, gdybym powiedziała, że nie. Faktycznie fajnie na te zęby wpływa. E, one jakby taki, wiecie, odzyskały swój blask i na pewno efekt był zauważalny. Mm, tutaj tego nie mogę powiedzieć, że nie. Natomiast powiem Wam szczerze, że ta metoda ma bardzo wiele wad, ten proszek ma bardzo wiele wad. Dla mnie osobiście, no, to spowodowało, że nie postanowiłam <laughs> kontynuować i kupować kolejnego opakowania, mimo że te ząbki były wybielone. Dlaczego? Dlaczego? Głównym takim minusem jest okropny bałagan. To jest, słuchajcie, czarny proszek, e, którym i używamy to, może powiem najpierw, używamy tego w taki sposób, że zwilżoną wodą szczoteczkę zamaczamy w tym proszku, myjemy zęby przez chyba trzy minuty i następnie spłukujemy, myjemy naszą taką standardową pastą do zębów. I tak każde mycie zębów powinno wyglądać. Przynajmniej trzy razy dziennie oni tutaj zalecają. No i słuchajcie, ten bałagan jest po prostu okropny. Cała czarna jest umywalka i cała czarna jest szczoteczka. Jeżeli chcecie się zdecydować na ten proszek, to od razu Wam polecam, nie używajcie tej samej szczoteczki, której używacie standardowo do mycia zębów, elektrycznej, naprawdę szkoda. Wiem, że oni teraz y, dołączają i zalecają takie szczoteczki bambusowe. To jest, myślę, fajne rozwiązanie, bo naprawdę ta szczoteczka też się niszczy. I oczywiście wiadomo, że to można zaraz wszystko umyć i tak dalej, no ale wiecie, codziennie yy, mycie, yy, najpierw umyć te zęby przez te trzy minuty, później to wszystko wyczyścić, wypłukać, potem jeszcze raz umyć zęby. To też jest kolejny minus, że to jednak, no wiecie, znacznie nam wydłuża czas mycia tych zębów. To się wydaje, że to są tylko trzy minuty dziennie, ale jak każą nam trzy razy dziennie myć te zęby, to już jest dziewięć minut. I teraz pomnóżcie to przez trzydzieści dni, ile miesięcznie czasu więcej wy spędzacie na myciu zębów. Ja rozumiem, że są osoby, które mają na to czas, spoczko, ale ja, mama trójki dzieci, naprawdę szukam tego czasu, gdzie mogę i to też jest dla mnie minus, tak? Także dwa podstawowe minusy to straszny bałagan, który się robi. Ja Wam tutaj wrzucę przebitki, jak ta umywalka, jak ta łazienka wygląda, to trzeba zaraz szybko wyczyścić, bo to też zasycha i to, wiecie, wszędzie się chlapie, można tam, wiecie, starać się jak najniżej schylić nad umywalką, żeby ten rozprysk <laughs> nie był taki duży. No ale zawsze ten bałagan się zrobi. Buzia też jest czarna, moje dzieci się mnie bały, moja córka kiedyś mnie zobaczyła i się mnie przestraszyła, to ty masz, mamo, czarnego w buzi, więc trzeba buzię też dobrze umyć. No i ten czas, yy, także ja za to podziękowałam, no ale tak jak mówię, plusy, metoda naturalna i bardzo wydajna, więc ta cena stosunkowo nie jest wysoka. I słuchajcie, kolejną metodę, którą zastosowałam, jakby też związana z węglem aktywnym. To jest po prostu zwykła pasta do zębów. Ja Wam tutaj pokazuję akurat pastę Colgate, ale są też inne chyba pasty, też mają Blend-a-med chyba, ma też takie pasty właśnie wybielające z dodatkiem węgla aktywnego. I tutaj wiecie, ta pasta też ma taki, nie wiem, czy to będzie widać, może Wam pokażę na palcu. Także jak widzicie, ta pasta też ma mm, taki ciemny kolor, natomiast no ona y, później pod wpływem szczotkowania robi się już jednak biała i nie ma tego bałaganu, więc to jest mega. No i dodatkowo ta pasta zawiera też fluor tysiąc czterysta pięćdziesiąt P P M, więc od razu działamy też y, przeciwpróchniczo i nie musimy dwa razy myć tych zębów, y, tylko wystarczy tak jak standardowo rano i wieczorem, czy tam więcej razy dziennie, po prostu tylko jedna pasta. I dlatego to jest, słuchajcie, dla mnie dużo lepsze, fajniejsze rozwiązanie, bo ja nie muszę używać nie wiadomo ilu środków. Ja mam to wszystko w jednej paście, tak? Czyli ochronę przeciwpróchniczą, która jest najważniejsza, oraz też to wybielanie z użyciem właśnie węgla aktywnego, który jest właśnie mm, zdrowy i bezpieczny dla szkliwa. A przy okazji ochrony przeciwpróchniczej ja Wam też polecę coś takiego, bo tak jak powiedziałam, ochrona przeciwpróchnicza i dbanie o zdrowie zębów jest ważniejsze niż to, żeby były ładne i białe. To jest taki żel z Elmexu, którego ja używam raz w tygodniu. On zawiera takie aminofluorki i to jest bardzo silne właśnie działanie przeciwpróchnicze. Mi to zaleciła mi i mojemu mężowi nasza dentystka i ja już od dobrych też kilku miesięcy, jak nie dłużej, jak roku, tego używam i naprawdę fajnie zęby nam się nie psują, także polecam. Raz w tygodniu użyć, to jest taki przezroczysty żel, który Wam powiem, w smaku przypomina ten taki żel, który nam dawali, nie wiem co to było, podczas fluoryzacji w szkole. Kto jest mniej więcej z mojego wieku, to myślę, że pamięta, że były takie momenty, że się wychodziło z lekcji. <laughs> My to robiliśmy na przykład na boisku szkolnym. Wszyscy mieli szczoteczki i dostawaliśmy na te szczoteczki właśnie, nie wiem, czy fluor, czy jakąś pastę. I to była tak zwana fluoryzacja i wszyscy stali i po prostu <laughs> na tym boisku myli zęby. I to właśnie, teraz chyba się tego nie robi, teraz jak chodzę z córkami, one jeszcze co prawda nie chodzą do szkoły, tylko do przedszkola, ale chodzę do dentystki również regularnie, to ta fluoryzacja polega na tym, że pani im, jak to mówi, smaruje takim właśnie fluorem, mówi im, że smaruje im taką farbką po ząbkach, e, która ma jakiś tam fajny owocowy smak i one przez godzinę wtedy nie mogą jeść ani pić, mm, i wtedy taką ochronę stosują. Nie wiem, jak to będzie w szkole, być może będzie ta fluoryzacja, to, to zobaczymy. Natomiast to właśnie bardzo podobny taki smak ma, oczywiście tego nie połykamy, ale czujemy ten smak w ustach. No ale bardzo fajnie działa i myślę, że warto, jeżeli jeszcze czegoś takiego nie używacie, właśnie raz w tygodniu, wiecie, zamiast takiego standardowego wieczornego mycia zębów, raz w tygodniu użyć tego. No i słuchajcie, ostatnia, trzecia metoda, która mnie strasznie zainteresowała, którą chciałam bardzo przetestować, mianowicie pasta W połączeniu z lampką L E D. Dużo osób reklamuje, ale z innej firmy, też właśnie wybielanie zębów z użyciem takich właśnie lampek, które wkładamy do buzi. Natomiast tamte firmy są e, okropnie drogie, te zestawy są strasznie drogie, a ja ten zestaw dorwałam mm, też właśnie w aptece internetowej, e, jak zwykle, nie wiem, Gemini, Gemini, <laughs> za, mm, słuchajcie, też niecałe sześćdziesiąt złotych, więc to jest świetna cena. I w cenie tego zestawu mamy właśnie taką pastę, mm, która jest niebieska, bardzo taki intensywny niebieski ma kolor, oraz właśnie lampkę. Jeszcze tam było w zestawie taki, wiecie, mm, już nie będę teraz szukać, Wam pokazywać, myślę, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. Też taki um, paseczek, który, próbnik, który nam możemy sobie sprawdzać, jak zmienia się ta biel tych naszych zębów. No i tego używamy oczywiście w taki sposób, że nakładamy tą niebieską pastę na zęby. Chyba możemy ją używać zamiast tej takiej standardowej pasty. Nakładamy na szczoteczkę, myjemy zęby normalnie, a potem przez minutę włączamy sobie tą lampkę, o, w ten sposób, i przez minutę wkładamy ją do ust i te zęby wybielamy. I oni nam tu zalecają, żeby robić to trzy razy dziennie, ale ja Wam przyznam, że ja trzy razy dziennie tego nie robiłam. Jednak ten ostatni raz dziennie wieczorny wolałam umyć zęby jednak pastą z fluorem, bo tak jak powiedziałam, prewencja przeciwpróchnicza i zdrowie zębów najważniejsze, a ta pasta nie zawiera fluoru, ale też, też to jest środek naturalny, tak się producent reklamuje, nie niszczący szkliwa i też jakby wspierający tą walkę z próchnicą. I dodatkowo, oprócz tego, że codziennie mamy właśnie myć tą pastą zęby, a następnie przez minutę je naświetlać tą lampką, to również zalecają, żeby raz w tygodniu na tę część tutaj nałożyć, posmarować właśnie tą pastą i zalecają, aby przez dziesięć minut wtedy te zęby z tą nałożoną tutaj pastą naświetlać. Ona się włącza i jak ja ją wyłączę, i ona też się sama właśnie po dziesięciu minutach wyłącza, co jest fajne, bo już wiemy, nie musimy tego, tego czasu dziesięciu minut liczyć. No po minucie się nie wyłącza, ale to wiadomo, minuta to jest szybko. I słuchajcie, co było bardzo ciekawe też, jak czytałam opis tego produktu i dlaczego go zamówiłam, że właśnie ta pasta, ona uaktywnia takie jakieś środki na naszych zębach, które w połączeniu właśnie ze światłem nam te zęby wybielają i nie tylko ta lampka L E D, którą Wam tutaj namiętnie zapalam, ona tak działa, że nam te zęby wybiela, ale również światło dzienne, tak? Czyli uśmiechamy się szeroko, pokazujemy nasze zęby, światło dzienne na nas świeci i wtedy nie dość, że wiecie, jest udowodnione, że ktoś, kto się dużo uśmiecha, to ma lepszy humor, a jak ma lepszy humor, to się czuje lepiej, ma lepsze samopoczucie, jest zdrowszy, no to jeszcze ma bielsze zęby, więc ja byłam zachwycona, ale powiem Wam szczerze, że Jakiegoś takiego efektu wow nie zauważyłam. Um, może dlatego też, że ja używałam tą pastę w sezonie zimowym, więc wiecie, tego słońca było jak na lekarstwo. Nie wiem, być może jeszcze trochę mi tej pasty zostało, być może teraz latem więcej tego światła będzie. E, I powiem Wam szczerze, że czy był efekt? Tak, był też efekt, natomiast on był tak naprawdę porównywalny do tych wszystkich poprzednich metod, czyli plusy, że faktycznie oczywiście jest to metoda naturalna, e, teoretycznie może faktycznie latem światło nam pomaga wybielać te zęby e, i faktycznie działa. Natomiast no minusem znowu jest dla mnie ten czas, tak, że jednak musimy chodzić z tą lampką, e, to znowu niby jest tylko minuta, ale znowu pomnóżmy sobie to razy trzy i pomnóżmy sobie to przez trzydzieści dni, więc znowu więcej czasu w tej łazience jednak potrzebujemy. Kto ma dużo czasu, oczywiście to nie będzie problem, ale dla mnie osobiście jest, nie będzie to minus. I dlatego powiem Wam szczerze, że ja chyba już kolejnego opakowania tej pasty z tą lampką nie kupię. Nie dlatego, że jestem jakaś mega rozczarowana, ale też nie dlatego, żebym czuła aż taką potrzebę. Wydaje mi się właśnie, podsumowując, że wszystkie te trzy metody faktycznie ta biel zębów jest widoczna, te ząbki wyglądają lepiej, są takie właśnie odświeżone. Wiecie, głównym zadaniem tych środków jest jakby oczyszczenie z tego osadu, który nam się robi pod wpływem szczególnie ciemnych produktów, napojów typu kawa, herbata, wino i tak dalej. Natomiast pamiętajcie, że te wszystkie metody, one nie zrobią nam tego tak zwanego Hollywood smile, nie sprawią, że te zęby nagle się staną, wiecie, widzicie moje zęby, nie są złe, ale nie są perłowo-białe, takie wiecie, aż że razi po oczach, <laughs> tak jak gwiazdy filmowe mają takie uśmiechy. No nie, taki chyba efekt wybielania, no to już tylko w gabinecie dentystycznym, ale działają, poprawiają wygląd tych zębów, więc nie można im tego zarzucić. Natomiast analizując te wszystkie plusy i minusy, to jednak ja myślę sobie, że zostanę przy po prostu paście do zębów, która będzie jednocześnie działała prewencyjnie, zdrowotnie, przeciwpróchniczo, a dodatkowo będzie mi te zęby wybielać. I właśnie te pasty z dodatkiem właśnie tego węgla aktywnego, mi się one podobają, mi się one sprawdzają i będę jej używać, chyba że wiecie, okaże się może, że za jakiś czas jednak te zęby nie będą aż takie białe, zauważę tę różnicę, bo teraz używam jednocześnie tej pasty i e, tego wybielania. Był taki czas, że przestałam używać tego proszku i używałam mm, tylko tej pasty, a teraz jeszcze dołożyłam sobie to.
Nie widzę jakichś kolosalnych różnic, ale kto wie, może jak skończy mi się ta pasta, to, to te zęby się ściemnieją, jakkolwiek to brzmi. I być może do tego wrócę. Podsumowując, wszystkie metody działają, wszystkie się sprawdzają, natomiast no, metoda z lampką oraz proszku <laughs> mają jak dla mnie najwięcej wad i dlatego ja osobiście wybieram po prostu pastę z fluorem i z węglem aktywnym i to dla mnie jest najlepsza metoda właśnie, żeby uzyskać ładny, naturalny, biały uśmiech. No dobra, nagadałam się, chyba trochę chaotycznie było, ale <laughs> mam nadzieję, że w miarę zrozumiale, że Wam się podobało, że coś ciekawego dla siebie z tego filmu wyciągniecie. Jeżeli macie jakieś doświadczenia z wybielaniem zębów, coś mi możecie polecić, coś lubicie, może jakieś totalnie naturalne metody, to dajcie znać w komentarzach. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam oczywiście na kolejne filmiki. Do zobaczenia!